Siema, z tej strony Erpex z kanału Metafory i witam was w moim pierwszym takim prawdziwym vlogu. Dzisiaj zaprezentuję wam mój dzień jedzenia, który oczywiście rozpocznie się śniadaniem, czyli będą to płateczki z mlekiem, ale zostańcie do końca, ponieważ dzisiaj zaprezentuję wam, jak wygląda mój dzień jedzenia 3600 kalorii, więc zostańcie do końca. A więc klasycznie, dzień rozpoczynam od płatków z mlekiem. Oczywiście, jeżeli chodzi o płateczki, to będzie ich tutaj minimum 100 gramów. Nie wiem, czy zmieści mi się to do miski. Wydaje mi się, że tak. O! Dobra, 107 też może być. No i w ten oto sposób mamy już naprawdę fajną dawkę kalorii z samego rana, ponieważ to będzie ponad 600 kalorii. Teraz na ekranie widzicie, ile tych kalorii jest tutaj dokładnie. Jak na początku wspomniałem, cel kaloryczny na dzisiaj to jest 3600, więc naprawdę poranek musi być dość mocno kaloryczny, żeby w ciągu dnia trzeba było zjeść po prostu tych kalorii coraz mniej. No i zaczynamy jedzenie klasycznego śniadania. Wydaje mi się, że u większości z Was śniadanie wygląda w podobny sposób, ponieważ płatki z mlekiem to jest genialna potrawa, którą <laughs> można zrobić, tak jak widzieliście w moim przypadku, w 2 minuty i 10 sekund, ponieważ podgrzewam sobie mleko i tak dodaję płatki do mleka, a nie mleko do płatków, więc możecie w komentarzach napisać, którą opcję Wy wybieracie. Ja zabieram się teraz do jedzenia, ponieważ zjedzenie tych 3600 kalorii nie może czekać, a w dodatku nie mogę sobie teraz zrobić drugiego posiłku, ponieważ za chwilę będę jechał do mechanika, więc jakieś przebitki zobaczycie z tego, a potem najprawdopodobniej, jeżeli wrócę, no to zobaczycie moje drugie śniadanie. Więc ja teraz zabieram się do jedzenia. Jakie dobre! Ja właśnie wyszedłem z domu, teraz idę do samochodu, żeby pojechać do mechanika i w sumie teraz mogę wam opowiedzieć krótką historię o tym mechaniku, ponieważ pojechałem tam do niego z samochodem, no i słuchajcie tego. Zostawiłem go, 2 dni później miałem go do odbioru, zapłaciłem kupę kasy, praktycznie znacznie więcej niż ten samochód po prostu jest wart. I najlepsze jest to, że samochód nie jest do końca zrobiony i nie działa poprawnie. Dosłownie samochód chodzi jak traktor. Jeszcze mechanik próbował mi usilnie wcisnąć, że no ten samochód tak pracuje. Serio? Jeżdżę tym samochodem praktycznie 2 lata. I szczerze mówiąc, nawet z pękniętym tłumikiem nie pracował tak źle. Dlatego wczoraj się zdenerwowałem Wyszedłem od tego mechanika, powiedziałem, że przyjadę dzisiaj i dzisiaj będę jeszcze dogadywał co i jak z tym samochodem, ale z racji tego, że byłem tak zdenerwowany, już miałem odpuścić trening, ale stwierdziłem, że nie, chociaż pójdę na siłownię i zrobię cokolwiek. Dlatego, jak możecie teraz zobaczyć na ekranie, poszedłem, a nie zobaczycie tego, no tak, nie nagrałem tego, ale poszła stówka na dwa razy, więc mogę wam teraz dać przebitkę. O Jezu, teraz jakiś samochód będzie jechał. Teraz mogę wam dać przebitkę z tego, jak w piwnicy wycisnąłem 100 kilo na 3 powtórzenia. A wczoraj na normalnej siłowni wycisnąłem 100 kilo na 2 z mniejszą wagą ciała, ponieważ aktualnie ważę troszeczkę mniej. W poprzednim materiale widzieliście, że moja waga oscyluje w okolicy 79 kg. Wcześniej było to 80, więc nadto mam aktualnie 77, 78 kg, więc delikatnie schudłem, a siła jest, więc możecie sobie wyobrazić, jak bardzo wczoraj zdenerwowany byłem. Mam nadzieję, że dzisiaj wyjdę z tego mechanika i albo zrobi mi to od ręki, albo no nie wiem co, zobaczymy. A ja teraz już nie będę psuł sobie krwi przed samym spotkaniem z mechanikiem, więc zmykam. Okej, wróciłem od mechanika. <laughs> Ogólnie jest bardzo słaba sytuacja, ponieważ wczoraj odebrałem samochód, zapłaciłem za naprawę ponad 1300 zł, z czego samochód kosztuje około 800. A i tak musiałem go dzisiaj zostawić raz jeszcze, żeby go poprawili. Więc śmieszna sprawa, ponieważ totalnie nie wiem, o co chodzi. Jestem bardzo niepocieszony z pracy tego mechanika, ale mam nadzieję, że jeszcze dzisiaj go odbiorę i już nie będę musiał więcej tam zaglądać. A za chwilę ogarniemy sobie następny posiłek. I pora na drugi posiłek. Tym razem są to owoce oraz orzechy. Jak możecie zauważyć, mamy tutaj dwa banany. W skórce mają około 330 gram, więc później zważę sobie skórkę i zobaczymy, ile gram tego banana faktycznie jest. No i tu mamy 150 gramów mieszanki studenckiej, więc mamy naprawdę fajną dawkę kalorii. Tutaj możecie zobaczyć sobie makro. I to będzie mój taki posiłek, który będę spożywał podczas montowania filmu z podsumowania 3 miesięcy. Czyli ten film, który teraz widzicie, jest później niż ten, który teraz montuję. Ha. Dobra, więc ja zabieram się do jedzenia i widzimy się w następnym posiłku. Bez filozofii mamy ryż. Siup! 300 gramów ryżu i 4 jajka. Teraz czekamy i proszę bardzo, ponad 1000 kalorii w obiedzie, bez kombinacji, proste potrawa i lecimy z masą.
Eś, kurka, rurka. No i dobra, mam nadzieję, że już przynajmniej reszta pójdzie lepiej. Siup. Jajeczko, bam. Jakby kogoś interesowało, to tak, robię te jajka sadzone na wodzie. Tak jest. Nie na oleju, na wodzie. Siup. Jest! Wszystkie żółteczka, bam! 4 jajeczka siedzą. Ogólnie są bardzo małe, więc nie ma tam, <laughs> że tak powiem, szoku z racji tego, że jest ich tutaj aż 4, ponieważ no to są małe jajka. Teraz tylko szybciutko przykryweczką na chwilę siup. Niech one sobie tam dojdą i za chwilę będzie gorszy moment, czyli przeniesienie tych jajec na ryż. Albo dobra, sypnę sobie jeszcze trochę majeranku, żeby nie było takie drętwe. No i gitara. Styknie. No i dobra, chwila prawdy. Czy jajeczka ładnie wejdą? Czy nieładnie? O, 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 o. Siup. A spróbuj się rozwalić tylko. Jezus. Uwaga, uwaga. Je! Sukces! Jest git. Dobrze jest. 4 wszystkie ładnie siedzą, bam. Dobra, zabieramy się do jedzenia w takim razie. I teraz pewnie parę osób z was zastanowi się, jak ty możesz to jeść? Chłopie, przecież tu nic nie ma, masz sam suchy ryż. I same jajka, jeszcze ugotowane na wodzie. Czy ugotowane? Usmażone, powiedzmy. Jak ty możesz to jeść? A ja wam powiem tak. To jest zajebiste. Tyle wam powiem. Nic nie mam do dodania. No i dobra, teraz lecę na trening, więc wleci troszeczkę cytruliny. Dzisiaj pokażę wam właśnie, że czasami zdarza mi się wziąć miarkę cytruliny, tylko nawet to nie jest pełna miarka, więc tu są z jakieś zamiast 3 gramów 2. I siup. To jest cytrulina i kreatyna, tylko z tym w tym przypadku kreatynę już wezmę razem z cytruliną, ponieważ wieczorem nie będzie chciało mi się tego brać, a skoro już mogę wypić teraz, no to sobie wypiję. W poprzednim materiale mówiłem wam, że kreatyny teraz stosuję trochę mniej, więc tak jak widzicie tutaj no dosłownie są z 2 gramy tej kreatyny, więc dosypuję ją również do tej cytruliny, mieszam ze sobą.
I to tyle w sumie. Dolewamy do tego wody. Teraz tylko wymieszać. I zdrówko! Pierwszy raz połączyłem cytrulinę z kreatyną i szczerze Wam powiem, że połączenie lodowych cukierków z grejpfrutem to jest bardzo dobra sprawa. Szczerze chyba zacznę je częściej mieszać, jeżeli będę brał cytrulinę, ponieważ w smaku jest to znacznie lepsze niż oddzielnie. Więc teraz lecimy szybko na trening. No i teraz pora na posiłek potreningowy, który ostatecznie dobija mi moją kaloryczność, czyli mamy 3600 kilokalorii. W skład shake'a wchodzi tak, 25 gramów masła orzechowego, 3 banany, 245 ml mleka oraz 100 gramów twarogu. No i robimy ziup. Oczywiście twaróg jest dzisiaj tylko wyjątkowo, ponieważ skończyło mi się białko w proszku, a trzeba było je uzupełnić. No i był to najprostszy sposób, w jaki mogłem to zrobić, dlatego lecimy. No i okej, shake gotowy, zaraz sobie go zjemy. No i tak, jest to mój ostatni posiłek, który sprawia, że dobijam 3600 kalorii. Dobijam również białko. Zwykle ten shake ma znacznie więcej kalorii, ponieważ znajduje się tu więcej masła orzechowego, płatki owsiane oraz właśnie białko w proszku. Jednak, tak jak mówię, teraz akurat już nie potrzebowałem tych kalorii, ponieważ dobiłem je w dość mocny sposób ryżem, więc nie potrzebowałem robić tego shake'a aż tak bardzo kalorycznego. Jednak w ten oto sposób zakończyłem dzień jedzenia, więc mam nadzieję, że Wam się spodobało. Oczywiście za jakiś czas pewnie przekąszę sobie jeszcze jakąś, nie wiem, winogrono albo jakąś śliwkę, ale to już bez przesady, już nie będę tego liczył. Więc co? Mam nadzieję, że taki materiał Wam się spodobał. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę oraz subskrypcji na kanale. A ja będę leciał, więc na razie, cześć i pa pa!